Super, no dobra, zaczynamy. Mam 9 minut, a miało być 20 minut. No to przejdźmy od razu, proszę Państwa, do konkretów. Zanim będę mówiła... Poczekać? Dobra, spoko, no dobra, no okej, poczekam. Już myślałam, jak już było 3, 2, 1 start, to ja już z automatu jestem na live. O, tu, tak. Jestem już, tak? Już mnie widać? Dobrze. Proszę Państwa, zanim przejdę w takim razie do konkretów, moje ulubione motto: edukacja jest najsilniejszą bronią, której możesz użyć, aby zmienić świat. Kogo świat chce zmieniać i dlaczego, to Wam już teraz pokazuję. O, przepraszam, musimy cofnąć. Tak, tak. Dobra. Okay.
Szkoła dla wielu dzieci jest jedyną drogą do lepszego jutra. Ato wypasa krowy i nigdy nie pójdzie do szkoły, nie ma butów. Abena jest sierotą i sama wychowuje czworo swojego rodzeństwa. Czteroletnia Kisi sama nauczyła się już liczyć. Niestety do szkoły ma aż 40 kilometrów. A Dzioba z bratem Jao nie mają nawet ubrań, nie stać ich na naukę. Ebo codziennie pokonuje aż 25 kilometrów po wodę, nie chodzi do szkoły. Kodzio ma 4 lata i szansę na lepsze życie. I would like to say big thank you. Chciałabym serdecznie podziękować wszystkim zaangażowanym w ten projekt. Nie ma nic ważniejszego na świecie niż miłość i dobra edukacja. Udało się i bądźmy z tego dumni. 4 lata temu zdecydowałam się na budowę szkoły w Ganie. Wówczas nie zdawałam sobie sprawy, jak trudny i ryzykowny jest to projekt, ale udało się. W 2021 roku otworzyliśmy Kids Haven School. Dzięki szkole dzieci będą miały szansę zmienić swoje życie i mieć dostęp do edukacji. Wykształcenie może odmienić ich los. Staną się niezależne i będą mogły samodzielnie decydować o swoim życiu. Będą miały szansę na realizację swoich marzeń.
To, proszę Państwa, jest jedna część mnie, natomiast ta druga część mnie, no właśnie już teraz.
W przyszłości bym chciała zostać modelką.
Chciałbym zostać piłkarzem.
Chciałbym pójść w kierunku gastronomii.
Chciałabym zostać lekarzem.
Chciałbym zostać kosmonautą.
Chciałabym zostać tancerką.
W Polsce 71 515 dzieci objętych jest pieczą zastępczą. Wychowankowie polskich domów dziecka, choć mają dostęp do powszechnej edukacji, często jest ona ograniczona względami finansowymi i technologicznymi. Dlatego nie mają równych szans na starcie w dorosłość, co ich rówieśnicy.
Problem ten obnażyła pandemia. Okazało się, że w domach dziecka brakowało komputerów niezbędnych do zdalnej nauki. Bywało, że w kilkunastoosobowej placówce był jeden bądź dwa komputery, przez co lekcja była praktycznie niemożliwa. Największą grupę w domach dziecka stanowią osoby dorastające i stojące u progu dorosłości 14-18 lat. Tylko 6% z nich decyduje się na dalszą edukację. Dorośli wychowankowie myślą praktycznie, chcą szybko nauczyć się zawodu i iść do pracy. Dodatkowo uważają, że nie poradzą sobie na studiach. Cierpią na depresję, aż 40% z nich, i mają niską samoocenę. Wybierają więc kursy, które zapewniają szybkie zatrudnienie oraz konkretny zawód jak fryzjerka czy operator wózka widłowego. Ci, którzy decydują się opuścić placówkę po osiągnięciu 18 roku życia, dostają na start 6000 złotych. Ich cały dobytek mieści się w jednej torbie. Niestety większość z nich finalnie żyje na koszt państwa, aż 15% wpada w alkoholizm. Omenaa Foundation od początku istnienia wspiera domy dziecka. W czasie pandemii przekazała ich podopiecznym 1000 laptopów, a dziś finansuje dzieciom nie tylko sprzęt komputerowy, ale także pomoce naukowe, dodatkowe zajęcia językowe czy korepetycje. Fundacja pomaga pełnoletnim osobom opuszczającym domy dziecka w usamodzielnieniu się. Dostają one możliwość wzięcia udziału w spersonalizowanych szkoleniach i warsztatach doszkalających, dzięki którym szybciej pójdą do pracy.
No właśnie, ta broń, którą możemy użyć, aby zmienić świat, to jest, proszę Państwa, edukacja. To jest coś, co sprawiło, że 8 lat temu, kiedy odpaliłam swoją fundację, postanowiłam właśnie dokładnie tak, jak mnie podzielono, z jednej strony Afrykanka, z drugiej strony Europejka, która będzie pomagała tym dzieciakom, dla których los nie jest łaskawy, dla których los nie daje równych szans. I to są moi podopieczni z Ghany, dzieci ulicy, które niestety są przedmiotem handlu, ale szczęśliwie trafiają do naszego ośrodka i tam znajdują spokój, ciszę, no i szansę na to, żeby się uczyć. A z drugiej strony są to dzieci z polskich domów dziecka, czyli ponad 71 tysięcy dzieciaków, proszę Państwa, każdego roku właśnie w tych placówkach przebywa. Aby im żyło się lepiej, aby nasze społeczeństwo było zdrowe, mądre, wspaniałe, no trzeba im podać tą pomocną dłoń. I proszę Państwa, tak jak mówił Martin Luther King, zawsze jest dobry czas, żeby robić dobre rzeczy. I to właśnie staramy się robić z moją fundacją od kilku lat.
Oczywiście to nie są proste tematy, żeby przekonywać Polaków, aby wspierali dzieciaki w Afryce, ale jest nam trochę łatwiej, jeśli chodzi o te tematy związane z dzieciakami z polskich domów dziecka. I co jest istotne, proszę Państwa, w takich trendach i w ogóle w tytule tej dzisiejszej mojej prezentacji, to to, że filantropia potrzebuje nas, ludzi, a biznes potrzebuje oczywiście filantropii. Dlaczego potrzebuje? Popatrzmy na te jasne i przejrzyste dane. Tutaj mówimy o indeksie 500 największych spółek amerykańskich, w których CSR-owe działania, czyli te działania związane z zrównoważonym rozwojem, z odpowiedzialnością społeczną, są na porządku dziennym. U nas, proszę Państwa, ta sfera dopiero się zaczyna w Polsce niestety rozwijać, ale my już to robimy jako fundacja. Ja zawsze zachęcam wszystkie firmy, żeby jednak korzystały z profesjonalnej obsługi. I tutaj w tym momencie pojawiamy się my, obie fundacje, zarówno Rafała Brzoski, gdzie jestem wiceprezesem, jak i Omenaa Foundation, która wspiera dzieci z polskich domów dziecka, a także dzieci ulicy w Ganie. Jest partner, który potrzebuje zrealizować projekty CSR-owe. Jesteśmy my, którzy rozpisujemy strategię. No i oczywiście na samym końcu jest efekt win-win, czyli wszyscy wygrywają, zarówno dzieci, zarówno firma, która realizuje daną strategię CSR-ową, a także oczywiście pracownicy fundacji, którzy z każdego dnia z uśmiechem przychodzą do pracy. Redystrybucja środków u nas, proszę Państwa, jest bardzo prosta. Całość przechodzi oczywiście na projekt, który wspieramy i około 20% to są nasze koszty administracyjne. Ja tutaj jestem szczera, otwarta, mówię dokładnie, jak to jest. I teraz przykładowe nasze realizacje. Moda. Moda, która jest naszą pierwszą skórą, tym, czym się prezentujemy każdego dnia. Moda to język, który tworzy się w ubraniach, aby interpretować rzeczywistość. Dla nas rzeczywistością, proszę Państwa, jest pomaganie. Dlaczego moda nie ma być użyteczna społecznie? Dlaczego moda nie ma służyć słusznej sprawie? Tak właśnie jest i wszystkie nasze projekty modowe, gdzie angażowałam gwiazdy, które bardzo chętnie oczywiście wchodziły w tę realizację, to aż 11 projektów, które nam się udało w ostatnich latach zrealizować. Wszystkie z wielkim sukcesem, z dużymi przelicznikami, jeśli chodzi o ekwiwalent marketingowy, to taka informacja ważna oczywiście dla firm. Najdonioślejszym wynikiem edukacji jest tolerancja. To też jeden z moich ulubionych cytatów i dlatego też stworzyłam z moją fundacją sztukę teatralną. Czarno to widzę, czyli wymieszani, posortowani, gdzie dotykamy tematów związanych z akceptacją, tolerancją i różnorodnością. Tutaj na ten cel na przykład zdobyłam środki z Wedla, który w owym czasie bardzo chętnie chciał wspierać tego typu inicjatywy, bo Wedel produkuje czekoladę z kakaowca, z ziaren kakaowca, które pochodzą właśnie dokładnie z Ghany. Ale czasu mamy niewiele, więc nie będę was wtajemniczała w tajniki tego, jak rozpoczęłam tą współpracę z Wedlem. Po prostu obejrzałam reklamę w telewizji, napisałam na LinkedInie do pana prezesa, no i powiedziałam, że no muszą wejść w jakiś projekt z nami, no bo jak my w Ganie, no a oni tą czekoladę z tej Ghany, kakaowiec, no to jak inaczej. No i też tak się stało. Później kolejny projekt bardzo ciekawy to Marzenia Dzieci.
Polskich dzieci z polskich domów dziecka i dzieci z Ghany, które poproszono o to, żeby je narysowały. Później te marzenia przenieśliśmy na obuwie i ta kolekcja sprzedawała się, do dzisiaj się sprzedaje w całej Europie. No ale środki podzieliliśmy na trzy ważne cele: na dzieciaki z polskich domów dziecka, dzieci ulicy w Ganie i na Ukrainę, dlatego że akurat tą akcję zasetopowaliśmy w momencie, kiedy wybuchła wojna. I idźmy sobie dalej. To też bardzo ważna kwestia. Jeśli chcesz prawdziwego pokoju, proszę Państwa, zacznij od dzieci. Wszystko tak naprawdę zaczyna się, proszę Państwa, w naszym dzieciństwie, w jakim domu dorastamy, jakich wzorców się uczymy i jakimi ludźmi na końcu dnia jesteśmy. Więc żeby uniknąć patologii społecznych, myślę, że ta edukacja, na którą my bardzo mocno stawiamy, jest bardzo istotna. Wybucha konflikt w Ukrainie. My oczywiście z fundacją zakasamy rękawy. W 3 tygodnie stawiamy dzienny ośrodek wsparcia dla dzieci i matek z Ukrainy, który codziennie przyjmuje, proszę Państwa, 100 osób. Mamy tam zajęcia terapeutyczne zarówno dla dzieci, jak i dla matek. Mamy zajęcia edukacyjne, naukę języka polskiego, psychologów, terapeutów. Także pomagamy dziewczynom z Ukrainy, aby znalazły pracę, więc działamy bardzo dynamicznie i bardzo aktywnie w naszym Rio Edu Centrum. Zapraszam w Warszawie na Mokotowie, na ulicy Konstruktorskiej. Jeśli ktokolwiek z Państwa ma ochotę przyjechać, zobaczyć tą naszą przestrzeń, to ponad 500 metrów kwadratowych powierzchni, to tam jesteśmy.
Dziś tak naprawdę dla mnie największymi gwiazdami są nasi bracia z Ukrainy. Są to głównie matki, które w naszym ośrodku znajdują wsparcie psychologiczne, medyczne, opiekę prawną, no i pomagamy im w znalezieniu pracy.
Byłam zachwycona tym pomysłem, jak tylko dostałam pierwszy e-mail na ten temat i teraz trzeba dać im coś więcej. Trzeba nauczyć ich żyć tu z nami.
Patrzymy na to miejsce jako taki rodzaj wehikułu, który jeśli będzie wypełniony mądrą treścią, może naprawdę bardzo pomóc osobom znaleźć taką siłę na budowanie życia w nowym miejscu.
Tą drogę, którą pokazuje pani Omena, dla nas powinna być wyznacznikiem pod integrację z naszymi gośćmi z Ukrainy.
Dla mnie jest Polska oczywiście teraz ojczyzną, a Ukraina została u mnie w sercu jak mój dom, bo ja się tam urodziłam i mam mnóstwo przyjaciół i tym ludziom staram się pomóc. I takie centrum jest niezbędne dlatego, żeby dziewczyny mogły się realizować, żeby nie siedziały cały czas w wiadomościach, bo naszym chłopakom po prostu trzeba walczyć.
I to był projekt, który realizowałam właśnie z naszym teamem, a także już zaraziłam tym sercem mojego męża, z którym zrealizowaliśmy największy prywatny transport na Ukrainę. Pojechały 34 wagony, wcześniej pojechało 5 tirów, również jeden z nich z karetką do Równego, bo pamiętam dyrektora szpitala, który dzwonił do naszej dyrektor pani Kasi i płakał, że nie ma w jaki sposób transportować chorych dzieci. I odpowiedzieliśmy Na ten apel z firmą Falck dostarczyliśmy im piękną, wyposażoną karetkę, z czego się bardzo oczywiście cieszę. No i na koniec, proszę Państwa, zbliżamy się do tych, którzy mnie inspirują, bo ja zawsze uważam, że trzeba się od najlepszych inspirować i tak jak mówił Bill Gates, tak naprawdę, który ma wszystko dziś, te pieniądze dla niego nie mają znaczenia, bo w pewnym momencie, kiedy osiągamy pewien pułap, ta satysfakcja z pracy, to oddanie dla ważnej sprawy jest istotniejsze. Polecam Państwu obejrzenie chociażby materiału na Netflixie o tym, w jaki sposób Bill Gates angażuje się w działalność filantropijną. I on, jak i kilku innych tak naprawdę wspaniałych filantropów amerykańskich. Ja osobiście nie jestem fanką kultury amerykańskiej, ale ten temat jest mi bardzo bliski i to jest coś, z czego jestem dumna i coś, za czym naprawdę dążę. To jest to, w jaki sposób od XIX wieku Amerykanie podchodzą do filantropii, do pomagania, do tego, żeby ta DNA każdej organizacji, nawet najmniejszej firmy, miało w sobie, w statusie, w działaniach myślenie o tych, którym jest trochę niżej, bo to sprawia przyjemność, bo to daje wielką radość, bo dzięki temu tak naprawdę stajemy się po prostu lepszymi ludźmi. Patagonia, nie wiem, czy znacie ten case, to ostatnie wydarzenia, właściciel przekazał firmę w ręce organizacji charytatywnej i od dziś tak de facto Patagonia zarabia na cele filantropijne. 200 milionów dolarów, 100 milionów dolarów, tutaj mamy Jeffa Bezosa. Jeśli chodzi o Melindę i Billa Gatesów, tutaj już nie trzeba nawet ich reklamować, to są wybitni filantropii w kulturze światowej, a wszystko zaczęło się od Andrew Carnegie, który był szkocko-amerykańskim przedsiębiorcą i tak de facto bardzo mocno inwestował w co? W edukację. Bo te wszystkie przykłady, proszę Państwa, to właśnie inwestycja, to właśnie wspieranie edukacji, bo od niej się wszystko zaczyna i kształtuje każdego z nas. I to, proszę Państwa, było też dla mnie wielką inspiracją, żeby zaangażować polski biznes bardzo mocno w tą filantropijne podejście do życia. Wraz z Corporate Connection połączyliśmy siły. Udało nam się zorganizować w tym roku największe, najbardziej prestiżowe, mogę to powiedzieć bez wstydu, wyjątkowe wydarzenie filantropijne. Udało nam się zebrać ponad 8 milionów złotych. Do wylicytowania były doskonałe dzieła sztuki, a także emocje. Całość środków została przekazana oczywiście na wsparcie Ukrainy, dlatego że to był moment, kiedy ten konflikt był bardzo, bardzo żywy, bardzo dynamicznie się rozwijał. I oczywiście edukację naszych podopiecznych, a także wsparcie nowo powstałej fundacji mojego małżonka, która wspiera dzieciaki z biednych wiejskich terenów, które realizują swoje marzenia edukacyjne.
To właśnie kilka słów o naszej inicjatywie, podczas której też uhonorowaliśmy prawdziwych biznesmenów, którzy wyszli ze swojej strefy komfortu i w trakcie chociażby konfliktu ukraińskiego wsiedli w samochód, pomagali, przyjmowali rodziny, nagle przestali być biznesmenami, tylko byli po prostu wolontariuszami. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że to jest bardzo trudny temat, żeby nagle na przykład lekarz ze względów jakichś wyższych brał na przykład i stawał się sprzątaczką. Tak? To są takie wybory, które właśnie wtedy się działy. Więc ci wszyscy biznesmeni bardzo aktywnie działali, bardzo aktywnie pomagali i nie było to dla nich problemem, żeby w tym momencie, kiedy ta pomoc była potrzebna, tylko 10% swojego czasu poświęcać na biznes, a 90% na pomaganie i za to zostali uhonorowani podczas pierwszej edycji wielkiej aukcji charytatywnej statuetkami Top Charity. No i na końcu mój mąż, który jest wybornym, wybitnym biznesmenem, dojrzał do tego, żeby też zasetapować swoją fundację i wspierać takich małych Rafałków jak on, czyli dzieciaki, które nie mają szansy, nie mają środków, pochodzą z biednych terenów wiejskich na to, żeby mogły się rozwijać edukacyjnie. W tym momencie, proszę Państwa, ufundowaliśmy 26 stypendiów. Dzieciaki wyjechały na studia w różnych miejscach świata. No i będziemy przez kolejne lata obserwować, jak się rozwijają. Ja bardzo wierzę, że jeden z nich bądź jedna z nich kiedyś wymyśli na przykład lek na raka albo wynajdzie jakiś ważny wynalazek, który zmieni historię ludzkości, oczywiście w takim kierunku pozytywnym. Dlatego edukacja i inwestowanie w nią, inwestowanie w młodych ludzi w moim odczuciu i w odczuciu mojego całego teamu, który bardzo ciężko pracuje, czasami się denerwuje, że tak puszuję ich do przodu, ale słuchajcie, no bez, jak to się mówi, lokomotywy nie ma opcji. <laughs> Byśmy tego wszystkiego nie zrobili. Gratulacje dla was. 40 projektów mamy aktualnie otwartych. No z tym jednym dużym to 41. Możecie być z siebie dumni, bo bez was bym tego nie dała rady zrobić. Dziękuję.